Dzień dobry. Za chwilę rozpocznie się kolejna część kursu online czytania a vista dla klasy pierwszej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia, tym razem zadania na środę. Przypominam, że kurs jest przygotowany na podstawie publikacji Czytanie a vista w Szkole Muzycznej drugiego stopnia, jej pierwszej części, szczegóły na stronie www.pwm.com.pl. Przypominam też, że materiały w formacie PDF dostępne są na stronie www.spmk.com.pl. Polecam to szczególnie tym osobom, którym ze względów technicznych nie wyświetlają się dobrze materiały nutowe, a proszę pamiętać, że należy czytać nuty z wysokiej jakości materiałów. Krótkie przypomnienie podstawowych zasad. Ćwiczcie codziennie, przeznaczcie na ćwiczenie około 10, 15, maksymalnie 20 minut dziennie. Myślcie przed graniem, nie kładźcie rąk na klawiaturze, tylko najpierw zanalizujcie zadany fragment i pamiętajcie, by nie ograniczać czasu na tą analizę. Nikt Was, szczególnie w czasach zarazy, nie goni. W czasie gry skupcie się, skoncentrujcie, poświęćcie całą swoją uwagę na dany fragment, tak by zagrać go możliwie precyzyjnie. Przed graniem, w czasie analizy skupcie się nie tylko na warstwie muzycznej, ale też na aspektach wykonawczych. Zastanówcie się, jakimi palcami zagracie, wyobraźcie sobie to wykonanie. I wreszcie pamiętajcie, by się nie zatrzymywać i nie poprawiać się, bo wówczas wasze czytanie jest zaburzone, cofacie się niepotrzebnie i nie jest ono dostatecznie płynne. Jeśli jesteście gotowi, to za chwilę zobaczycie ćwiczenia na środę. Za chwilę zobaczycie ćwiczenie na linie dodane. Zanim zaczniecie grać, oczywiście dokonajcie analizy ćwiczenia i pamiętajcie, by analiza ta odbyła się wyłącznie w waszych głowach. Zidentyfikujcie tonację, zastanówcie się nad tym, jakie są relacje harmoniczne w ćwiczeniu i jakie pojawiają się znaki chromatyczne oraz jakie jest ich znaczenie w kontekście zmian harmonicznych. W trakcie gry wyprzedzajcie wzrokiem, natomiast w tym ćwiczeniu przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby zidentyfikować punkt orientacyjny, nutę, w relacji do której będziecie odczytywać pozostałe nuty na liniach dodanych. Nie liczcie, nie czytajcie pojedynczo, jednostkowo, każdorazowo nut, które znajdują się na liniach dodanych. Pamiętajcie oczywiście o artykulacji i dynamice. No i jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz.
Przed Wami ćwiczenie na identyfikację schematów. Przed grą dokonajcie oczywiście i tradycyjnie analizy całego ćwiczenia. Pamiętajcie, żeby ta analiza odbyła się wyłącznie w Waszych głowach. Zidentyfikujcie tonację, weźcie pod uwagę to, jakie pojawiają się też znaki chromatyczne przygodne. W trakcie gry wyprzedzajcie wzrokiem, skoncentrujcie się, ale zanim zaczniecie grać, postarajcie się zidentyfikować schemat. Zastanówcie się, na jakiej zasadzie zbudowane jest ćwiczenie, jakie są podobieństwa, jak kształtowana jest narracja i jakie występują odstępstwa od tej reguły, od tej zasady. Pamiętajcie oczywiście o artykulacji i o dynamice. Jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz. Na koniec dzisiejszego zestawu ćwiczenie muzyczne. Przypominam więc krótko zasady, które omawiane były przez cały zeszły tydzień. Pamiętajcie, żeby przeanalizować je, zanim zaczniecie grać. Znów przypominam o złotej zasadzie głowa, a nie palce. Wszystko ma się odbyć wpierw w waszej wyobraźni. Pamiętajcie, żeby zidentyfikować tonację, zastanowić się nad strukturą harmoniczną w obrębie przykładu oraz zastanowić się nad tym, jakie występują znaki chromatyczne i jakie one mają znaczenie w kontekście przemyślanej wcześniej przez Was struktury harmonicznej. Zidentyfikujcie i przeanalizujcie miejsca trudne, miejsca szczególnego zagęszczenia, spróbujcie je rozbroić, spróbujcie je sobie w głowie zagrać, rozłożyć na czynniki pierwsze. Zidentyfikujcie też, jeżeli pojawiają się schematy, powtórzenia, miejsca podobne, a jeżeli podobne, to zastanówcie się nad tym, jakie występują różnice. Bardzo ważne jest, abyście się zastanowili nad strukturą rytmiczną i w trakcie waszego grania zrealizowali ją dokładnie, bo rytm jest takim samym elementem tekstu jak wysokości dźwięków. Zanim zaczniecie też grać, bardzo Was proszę, abyście w pewnym sensie w wyobraźni zagrali ten przykład w Waszych głowach, żebyście wyobrazili sobie wykonanie, żebyście się zastanowili, jakimi palcami zaczniecie, gdzie podłożycie palce, gdzie odbierzecie materiał od jednej lub drugiej ręki. I pamiętajcie o dwóch elementach, które także Was obowiązują, czyli o artykulacji i dynamice. Jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, do jutra.